Witam panny, zobaczmy jak miesiąc grudzień dla Was i u Was. Zaczynamy od kart przesłań, a więc kosmiczna energia, która już wyskoczyła, zostawiamy. I karty tarota, a więc miesiąc grudzień dla panien. Jaki ogólnie ten miesiąc dla Was, drogie panny? I jaka radzona jest Wam postawa? Zostawiam. Dwie się pokazały, to zostawimy. Oj, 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 pod spodem, słuchajcie, dziesiątka mieczy. Dziesiątka mieczy, więc jakaś może energia niekoniecznie taka mocno trwała lub mocno zasadna. Może w waszej wyobraźni czy w waszym poczuciu było to coś intratnego lub coś fajnego lub jakieś, no jakaś pozycja gdzieś tutaj, no tak trochę jakby no, się kończy czy, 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 czy zmienia swoją postać rzeczy, tak? A więc coś mocno realnego dociska, czy też jakiś jest krytyczny moment w tym wszystkim pokazany w tle, który może kogoś tutaj zastał albo który w tym miesiącu też będzie gdzieś się pokazywał, że jakby no, o szczęście trzeba dbać lub kiedyś taka, słuchajcie, była piosenka Nic nie może wiecznie trwać, tak? Ale e, dla jednych to może być tak, że po prostu ktoś chciał zatrzymać jakieś, słuchajcie, możliwości, e, czuł się w tym w jakiś sposób zwycięsko, a tak naprawdę, no właśnie, ktoś czy los zadecydował za niego, że, e, że te opcje czy te możliwości się no, gdzieś rozeszły, rozmyły, umknęły, może się nie utrzymały, może gdzieś przeminęły. Tak się tutaj pokazuje. Może nie dla wszystkich, może dla kogoś e, taka informacja. Jaka, słuchajcie, energia tego miesiąca dla, y, dla panien? Macie to samo, co miały, słuchajcie, ryby. A więc e, dziecięce kroki. Dziecięce kroki, które mówią działaj, kieruj się intuicją, zanim nabierze to sensu. A więc to coś, co ma nabrać sensu, może właśnie wymaga e, drobnych kroków, m, małych kroków, e, świeżego może spojrzenia na sytuację, może też nowego wglądu w to, gdzie jesteście, co robicie, aby to nie było też takie gdzieś okraszone jakąś może taką intencją nastawienia się, czy budowania już jakiegoś scenariusza wydarzeń. Wejścia w to z odrobiną też takiej świeżości, ciekawości, takiego właśnie dziecięcego powiewu, tego, co naturalne, spontaniczne, tego, co takie, no, bym powiedziała, poznawcze. I miesiąc, droga panno, ci mówi, że jesteś wezwana w odpowiedzi na twoje powołanie, twojej duszy, która ma działać jako uziemiona. A więc tam, gdzie jesteś, to, co robisz, pamiętaj, aby być w tym konsekwentnym. Jeżeli czujesz, jeżeli wiesz i grasz i współgrasz z tym, co mówi twoja dusza. A więc Spełnienie twojego życia w harmonii, zgodnie z twoimi prawdziwymi potrzebami, nie może być też takie okraszone narzuconą, wygodnicką gdzieś poniekąd być może nutą, czy taką leniwą gdzieś naturą tego, co bywa chęcią szybszego zdobycia albo inaczej uzyskania tego, co wydaje się, że, powinien, że powinno dać ci szczęście. Tego głosu duszy nie, nie oszukasz, mówi do ciebie ten miesiąc. I droga do życia zgodnie z tobą polega na odpowiadaniu na te wyzwania, które w każdym dniu chcą cię tą lub inną drogą doprowadzić do twojej prawdy. A więc ten miesiąc może chcieć ci pokazywać pewne kroki, które być może powinnaś poczynić odrobinę inaczej, wsłuchawszy się przede wszystkim w głos swojego serca, wsłuchawszy się przede wszystkim w potrzebę tą taką twoją naturalną, tego, co twoja natura, co twoja aura, co ty sama sobą, czym emanujesz. Tak sama przed sobą, nie przed innymi. I nie dla przyspieszania czy pozyskania czegoś, ale dla faktycznego swojego indywidualnego szczęścia. Jaka, słuchajcie, energia tego miesiąca Wam się tutaj pokazuje? No właśnie, księżyc. Księżyc, księżyc, a więc energia pełni, energia cykli, energia kobieca. No, możecie mieć ten miesiąc przepełniony taki, no może być on taki gdzieś emocjonalny dla Was po prostu, drogie panny. Możecie czuć bardziej, możecie być w kontakcie z intuicją, czy też potrzeba jest tego, żebyście właśnie tę intuicję mm, śledzili, albo żebyście się z nią no, gdzieś tutaj przywitali na poziomie tego jej studiowania, jak sobie radzę, jak odczuwam, jak taka obserwacja. Karta Księżyca może też mówić, że będziecie trochę może bardziej przewrażliwieni na różnym punkcie, że być może będziecie też ten, te emocje gdzieś w jakiś sposób no, odbierać inaczej niż inni. Zwłaszcza, że jest to też energia, słuchajcie, taka mm, trygonu wody, a więc to nie jest wasza energia, to jest energia dużej, no, dużej emocjonalności, dużego też takiego czasami wycofania, czasami takiego gdzieś przestrachu albo no, gdzieś mm, odkrywania w sobie bądź co bądź też, czy widzenia bardziej wyraziście tego, co takim trochę gdzieś cieniem w nas jest. Miesiąc też może pokazywać różne cienie i blaski sytuacji, których, w których jesteście, a więc możecie widzieć coś bardziej. Możecie coś widzieć też w innym świetle, niekoniecznie prawdziwym, niekoniecznie faktycznym, niekoniecznie takim, na które też jesteście gotowe. Tutaj się pokazuje taki, słuchajcie, akcent. Zwróćcie uwagę na sny, bądźcie e, może trochę bardziej tajemniczy. Może ten miesiąc też chcę tak trochę Wam powiedzieć, aby no, w jakiś sposób siebie nie rozczarować w tym, że na przykład szczerością albo jakąś wylewnością po prostu podłożycie siebie albo nie uda wam się rozpoznać czyichś e, chociażby intencji. To jest taka, słuchajcie, też energia kreatywności, z pewnością także, ale bywa no, gdzieś takim zwiastunem pewnych rozczarowań i pewnego takiego, słuchajcie, braku pozytywnych aspektów, które możecie dostrzec. Symbolizować może też, pamiętajcie, to, co bywa magiczne, to, co bywa w jakimś stopniu takie, no, stęsknione, takie gdzieś wycie do księżyca mi się zawsze w tej karcie pokazuje. A więc może będziecie za czymś tęsknić, może czegoś będzie wam mało, może będziecie czegoś sentymentalnie do czegoś bardziej podchodzić, czy też wasze myśli i uczucia będą krążyć wokół takich właśnie gdzieś bardziej zawahanych aspektów, przez co no, może to gdzieś trochę ym, odsuwać pewną racjonalność w tym miesiącu od was. Dlatego tym bardziej wsłuchajcie się w intuicję, pokazało wam się też właśnie dziecięce kroki, a więc nie śpieszcie się tam z czym idziecie lub czego się boicie lub co sobie wydumacie w tym miesiącu. Bądźcie ostrożne w tym odczytywaniu. I przede wszystkim bacznie patrzcie na to, co was tworzy, co jest waszą prawdą. Nie poprzez lęk, nie poprzez y, pewnego rodzaju y, no, takie zaślepienie, czy takie gdzieś no, niedostrzeżenie tego o, oczywistego, wyrazistego obrazu. Ale spróbujcie zobaczyć to realnie. Rada na ten miesiąc, słuchajcie, jaka wam się pokazała. Królowa Kielichów i Rycerz Mieczy. No właśnie. A więc widzicie, takie też energie, bądź ciepła, bądź otwarta, bądź taką, no ty, droga panno, czy jesteś mężczyzną, czy jesteś kobietą, bez względu na to, wykaż się taką gdzieś nutą budowania zaufania, ale miej też na oku tych i te sytuacje, które mogłyby no, gdzieś naruszać zaufanie twoje. A więc może nie podchodź do wszystkiego w taki bardzo rozemocjonowany sposób, czy taki mocno naiwny gdzieś poniekąd również. Może zwróć tutaj w tym miesiącu, panno, uwagę także na to, co słyszysz, co do ciebie dochodzi, co, jakie, mm, jakie emocje są tobie podarowane, czy one są faktyczne, realne, czy one są tylko gdzieś, no właśnie, dyktowane także słabościami innych. Tutaj może będziesz musiała takie rzeczy rozpoznać, może też zaskoczyć cię pewna sytuacja, która no właśnie wydaje ci, wydawała ci się, że jest pewniakiem, a takim pewniakiem nie do końca być musi. I bardziej mam tutaj wrażenie, że chodzić może o to, co uznawałaś za swój sukces, a co do końca twoim sukcesem wcale nie jest. Ale nie przerażaj się, bo to ty decydujesz, ty wiesz, ty tego potrzebujesz. I pytanie, czy to, co faktycznie zgasło w twoich oczach, Czy jest, czy warte było takiego poklasku, czy w zasadzie dzisiaj patrzysz na to także realnie i myślisz sobie, że stać cię na więcej, a twoje ambicje sięgają dużo bardziej i jeszcze wyżej. Miesiąc również mówi do ciebie, naucz się dyplomatycznie, czy też strategicznie o trudnych też emocjach lub o tych bardzo miękkich rozmawiać w sposób delikatny, a więc mm, nie siłuj się też, nie, nie forsuj też swojego, ale i też nie zmuszaj do emocji, na które ktoś może nie jest gotowy. Postaraj się dać te pole tej ta, taką dozę jakąś, bez oceniania i bez faktu jakiegoś drugiego dna czy podtekstu w tym wszystkim. Postaraj się widzieć coś bardziej wyostrzenie, postaraj się być także konkretna, rzeczowa być może także w stosunku do tych, którzy i tobie tę rzeczowość niosą. Mogą też w tym miesiącu przychodzić do ciebie różnego rodzaju wieści, no i też ważne właśnie na te pochlebstwa, czy na te trudne być może także treści, albo te, na które czekasz, których oczekujesz, na ich interpretację, jak je właśnie interpretujesz, jak postępujesz z tym nosem do sytuacji, do ludzi, do ich intencji także. Zobaczmy jeszcze, jakie ciacho dla Was, drogie panny, czy się potwierdzi, czy coś się dopowie. Zerknijmy. No i pokazało Wam się przesłanie, że nauka... Nauka jest jak wiosłowanie pod prąd. Jeśli się zatrzymasz, wracasz z powrotem. Hmm. No ciekawe. Może stąd te dziecięce kroki. Czyń kroki pomału, idź do przodu, ale idź, przemieszczaj się. Nie cofaj, nie stój. Nie pozwól sobie na ten, na ten krok do tyłu, tak? A więc no właśnie to, co już zdążyłam powiedzieć o tej tutaj energii księżyca, która może gdzieś was straszyć, która może gdzieś chcieć sprawiać jakiś taki lęk czy opór. Postarajcie się widzieć pewne rzeczy może bardziej realnie. Ten rycerz mieczy też może mówić o dużej logice, czy dużej właśnie potrzebie nauczania siebie poprzez te emocje, które otrzymujemy z zewnątrz i które też fundujemy innym. Jak one nas tworzą, w jaki sposób tym, co nam czynią, tworzą nas i budują naszą siłę. I ta informacja, słuchajcie, która mówi: nie zatrzymuj się, tak? Nawet jak płyniesz pod prąd, a może zwłaszcza, nie zatrzymuj się, wiosłuj dalej, bo jak staniesz, no to faktycznie nie czynisz żadnego postępu. A więc ja Wam tego postępu życzę w drobnych, małych krokach, bez strachu i bez lęku, z nadzieją, optymizmem i z dużą miłością, która niech do Was tylko szczera napływa. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Hej!